Cześć, dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Podchorąży zawsze zdąży, MafiaSolec i lecimy z kolejnym trybem fabularnym, jeśli chodzi o kontrabandu. Godzina jeszcze nawet 8 nie ma, więc troszeczkę możecie mnie słyszeć dziwnie, ale jak zawsze z rana katarek Boży. Klikamy fabularny 30%, kuźwa, trzeba się ubrać do roboty. 30%, czyli niecała 1/3 gry za nami trybu fabularnego. Ja sobie ostatni dzień nagrywam, znaczy można to nie nazwać nawet ostatnim dniem nagrywania, bo dzisiaj jedziemy na domki, Tanas już wyjechał. Ja ogarniałem miniaturki, ogarniałem odcinki dla was na taki co drugi dzień przynajmniej. Mówię, dobra, jeszcze coś dla was nagram, żeby coś tam po prostu puścić. Nie wiem, może być, że dzisiaj będzie to krótszy nawet odcinek, coś w tym stylu. <clears throat> Ale powinniśmy po kontroloju trochę tutaj zrobić. I rozpierdolu. Dobra, koniec z nieróbstwem. No dokładnie, kurwa, byście się wzięli za robotę i mi trochę pomogli. O powszechnym obowiązku pracy. Ja pracuję codziennie, więc przepraszam sobie bardzo. Są jednak zawody, których nie potrzebujemy już tak w naszym kraju. Listę znajdziesz na tablicy informacji. Aha, grubo. Grubo widzę. Już pierwszy kandydat jedzie pogrzebówką, także nie potrzebujemy na pewno. Przemytnik. Po rozbiciu jednej z dziupli przemytników wraz z kontrabandą znaleźliśmy sporą lakieru w jednym kolorze. Kolor szary, dobra, widzę, że coś nowego. Jeden z naszych informatorów gangu. Dobra, kierowca lat 51 i tutaj MWY. MWY, dobra, kontrola techniczna przeprowadzona przez... Dobra. Czytanie nie ze zrozumieniem, także luz. Tu jest odmawiane, ale pamiętam, że... No dobrze, że wcześniej tego nie poczytałem, to było w porządku. Dobra, idę zobaczyć tylko jeszcze, kurwa, prasę, jaką tutaj mi dali. Gazeta. Praca dla każdego. Dobra, zobaczymy. Jest jedno auto czy kilka? Już kilka czeka. Dobra. Dawaj. Ty pilnuj tam, żeby ci nie przejechali. Bo ja pójdę siedzieć do ciebie za to. O. Dawaj, dawaj.
Szolek.
Czolek. Zdrastwujcie, kamraci. Proszę opuścić pojazd. Dobra, szybka akcja. Sprawdzamy, co ty mi dasz. Niczego nie żałuj, kawałek dnia. Pieniążki podaruj.
A można wywieźć to handlu?
Może trochę pohandlujemy. Zaraz zobaczymy, czy my troszkę pohandlują, czy nie. Dobra. Tu znaków kontrabandy nie ma.
Nidwać fundra tajet!
Nie, kontrabandy znaczków nie ma.
Szolek.
Dobra. Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć bagaży. Nie ma znaczków kontrabandy.
Ale trzeba pamiętać o kuźwa, otwieraniu takich rzeczy, a ja nigdy tego nie robił. Dobra, teraz tak. Pokaż mi, co tu jest. Aha. Kurwa gościu. Asan Kamolow. Asan Kamolow, dobra, tu się wszystko zgadza. Ty pojebany, czy co? Czy z Królestwa RK? Kopie, jasiny. Ogólnie ma bagaże, ale list przewozowy się nie zgadza. No tak dali mi od razu takie... Ja go wpuścić mogę, bo on ma tylko bagaże. Więc spoko. Zobaczymy resztę. No ogólnie zdjęcie jest w porządku. Asan Kamolow. Asan Kamolow. Kamolow, dobra, numeracja paszportu se szybciej sprawdzimy, będzie lepiej. Data urodzenia. Data ważności aż do 23 sierpnia. Ważne do października 8181. Dobra, to na pewno uda się im wjechać. Tu mamy numer paszportu, wszystko, czyli gościu ogólnie... Czekaj. Czy ja mogę go teraz puścić, czy nie? Oczywiście ja cię mogę wpuścić? No bo mu się list przewozowy nie zgadza. Ale tak, to jest wszystko w porządku. Kuźwa, ale mam zagwozdkę, wiecie, z rana to też tak człowiek nie myśli. I tak się... O kurwa, ty masz jeszcze ten. Tutaj masz, nie zauważyłem tego. Dobra. Ale tam i tak to się nie zgodzi w ogóle. Worek z nawozem 2. Bagaż 9, no kuźwa, chyba nie jestem aż tak ślepy. Ty, a przód? No właśnie.
Akron nur masz meno czas.
Ole, żeśmy kuźwa teraz dali tu do popisu, powiem wam szczerze. Dobra, te dwie rzeczy są spisane. No i potrzeba mi jeszcze dwóch, kuźwa, no nie narobię ci gościu, chyba że mam ci porozcinać tapicerkę, to mogę sprawdzić, czy ty masz tam jeszcze dwie rzeczy. No ogólnie list przewozowy się nie zgadza i tylko się zastanawiam, czy tylko i wyłącznie przez to mogę ci nie wpuścić. Kurde no. A co tu jest jeszcze? Artysta, nauczyciel, dziennikarz. Jazdu praca, ale jaka? Dobra, to będziemy musieli też zwracać uwagę. Kurde. Się zastanawiam, czy przez tego nie mogę wpuścić, no. O. List przewożony. Dobra. Kurwa gościu, nie jedziesz przez to, że masz zły list przewozowy, nie? No nie jedziesz i trudno, dobra.
Ada?
Wróć na ładunek.
Arosko, wariszu.
Oddam ci to kurwa w aucie. Inaczej zrobimy ze wszystkimi. Gdzie jesteś? Słuchaj. A pokaż coś na wymianę. Papier toaletowy, worek ziemniaków, paczka kawy. A ten ma wódkę drogą. To nie, nie chcę nic od ciebie. To wszystko kontrola zakończona i gościu nie wjeżdżasz. No jo, bo tu masz... Aha, no i wystarczy, że jeszcze regulację tutaj. Dobra, uszkodzenia pojazdu. No wszystko jest w porządku. Dobra, wybita szyba raz. Wybita szyba raz, opony wszystkie całe. Ale teraz sprawdzania mi dali, nie? Dzisiaj kurwa do 20 tu jak nic. Przebito wybite szyby. Jedna. Brak lusterek, brak zderzaków. No światła wszystkie są. Ole, będzie sprawdzanka teraz. Dobrze, z jednej strony niech dają. Jeszcze raz gościu. To wszystko kontrola zakończona i odrzucona. O niestety, przecież ty...
Baraż to oszipka!
Osipka, osipka. Zapomniałem, że przez to jest cement. A to już jest jako towar. Więc dlatego też go nie mogę wpuścić. No, wiecie, z rana. Kurwa, wstałem z tej nowej chałupy, to tam... Tamte to zimno było rano, to wiedziałem, nie? Jest, uff, dobra, stówka. Coś tam pewnie źle.
Отдайте варежу командиру.
Coś tam pewnie źle. Aha, brak lusterek, brak zderzaków powinno być. No niestety, żeśmy tego nie zaznaczyli. Bo nie zauważyłem. Dobra, a lusterka to by było, ja pierdzielę. Dawaj. O! Prawilny, kurwa, dresik. Albyśmy go okroili tu, nie? Proszę o dokumenty.
Proszę rado. Всем будет в порядку.
Prawilny dresik z dwoma paskami.
Это правители всем порядку. Тильны пастаденная мадре аряч адатяру.
Dobra, weź mi tu pierdolił, ja myślę, że telewizji nie mam. O Jezus, się przestraszyłem.
Это денная мену работа адазани.
Memura robota jest, no memuro robota, moja robota też memuru jest.
Таков гура
Nic nie idzie. Dobra, co ty tu w silniku masz? Nic nie masz. Ogólnie autostan bardzo dobry. Na ten moment to określam. No co, no koza. Dobra. Koza, koza. Cyryl Aleksandrowich. Dobra, tu jest w porządku. To jest w porządku. YZF0 A4 M5. Dobra, Cyryl Aleksandrowich. Aleksandrowich, dobra. Akanistan. Data do czerwca spoko, ważny kwiecień, maj. Dobra, wszystko jest w porządku, gościu, nic nie masz złego. Twarz w porządeczku. W porządeczku. Dobra. Stan techniczny auta?
Bardzo dobry. Bardzo dobry ogólnie. Wszystko jest gościu pod kontrolą. Wow.
Rado tuksaju Amanu, ачобачиста.
Do widzenia, Amanu. Chociaż tym nadrobiliśmy. Pewnie znając życie zaraz wypierdoli czerwony i minus 700 zł. Zamknę ci, bo przecież potrącisz mi kurwa kolegów tu. Dobra, dawaj następny. O. Dawaj, dokumenty ile. Dobra, ty już masz, widzę, auto zajebiste.
Szolek.
Solek, solek. Dokumenty od razu się daje, nie wiesz?
Ili od sabik saraszta?
No stenaszta, stenaszta. A ci kurwa drzwi otworzę. O, ale dresiki to wy dzisiaj konkretne.
Towar, towar.
Wy w Rusku? Lubię parówki? Dobra, sprawdzają auto.
A można wywieźć to handlu?
Może trochę pohandlujemy. Zaraz zobaczę, czy się z tobą opłaca handlu.
Ili nie ta burdu meno siedzenia.
Do siedzenia, siedzenie. Nie ma nic. Nie ma chyba nic, gościu. Nie widzę żadnych znaków kontrabandy. Brak tylko zderzaków. Lusterek. A, obydwóch lusterek. Brak zderzaka raz. Dobra. Teraz tak. O, karta pracy, budowlaniec. No ty z budowlańcem możesz wjechać, to tam luz. Karta wstępu, dobra. Halil, U, K, A, W, A. U, K, A, W, A. Dobra, mamy to. 67G. Dobra, wszystko w porządku. Ważne do grudnia, spoko. Kawka ważne do kwietnia 13. Uuu, karta pracy nie jest ważna już, byku. Niestety. Ważne do 13 kwietnia. To jest co, no, regulacje wjazdowe, tak? Chyba. Karoseria, tak. Brak lusterek dwóch. Przebite, brak zderzaków jeden. No dobra, bo tu teraz, no co, nie muszę mu tu zaznaczyć. Czekajcie, list przewozowy. Wymaga listu przewozowego. No dobra, a karta pracy? Nie mamy tu chyba nic o karcie pracy. A budowlańcy? Nie było tam, tam był chyba dziennikarz. Czekajcie, ja sprawdzę sobie. To tu był? Artysta, nauczyciel, dziennikarz. Więc spoko. No dobra, tu ogólnie opony nie przebite chyba. Nie, wszystko jest git. Tu z tyłu. Wszystko jest git. Nie powybijane szyby. No ale kuźwa, no co, to muszę go chyba... Czekajcie, on ze zdjęcia jest? Jo. No tylko to się nie zgadza dla mnie. Numer paszportu, data ważna... Dobra, inaczej. Tu jest data ważności. Bo to nie jest powiedziane z której. Więc regulacje wjazdowe on nie jest z RK, przecież jest z Karganistanu, dobra.
Kagastanu, przepraszam. Dobra, wszystko? Wszystko. Gościu ogólnie przez datę ważności no nie wiedziesz. No bo to tylko to jest najważniejsze w tym wszystkim. To wszystko kontrola zakończona, niestety jest odrzucony papier.
Ataju siem rachowy.
Atajo, atajo. Może by my kurwa, jak dresku by ty mi daju? Ja by tutaj twój dokumenty potargaju i to by przejechał, ale nie ma sensu. Ciekawe jak po tej drugiej stronie tego rządu, jakbym był, znaczy nie rządu wtedy, to bym se kurwa ich wszystkich puszczał i nie wiem, może by mi łapówki dawaju. Siemano, siemano.
Znego Dajnara.
Vito Dejnara, Dejnara.
Oba reto partia poka
Tu,
Uuu,
zopsztu
proprzajać.
obszaru
Это nasze
robotsa
dostałem, dobra.
omartna kontrola.
wuro.
Rabottaj eto mo, ać wy dobracje latko
Denaja son es raju
Dobra, cyk, dwie toaletu.
robota.
Nie wiem, toaletu muszę sprawdzić ogólnie, bo je się da otwierać, więc gościu będę musiał niestety ci na szybkości to wszystko sprawdzić. Nie wydaje się jakimś kurwa kontrabandzistą, ale ogólnie opuść pojazd.
Otlikso, atma wychod.
Znaczy ty jakbyś odjechał, kurwa, to by się nic nie stało. O, mało kiedy takie coś robię, nie?
Szapota, szapota.
Ale bym tu wpadł teraz.
Adarać diena jaksa. Propszaman, bagarista eto akariski. A czreliska mu swobodna.
Przepuść mnie. Nie. Kurwo ty. Czekaj. Zaraz ci chłopie zadźgam cię nożem. Przepraszam, że tak powiedziałem, oczywiście w grze, jaką jest GTA R5, chciałem mu zrobić dziary jak Popkowi. Proszę wejść do pojazdu, jesteś aresztowany.
Wacio Dajnara.
Dobra, jeszcze raz sprawdzimy sobie grubo auto.
Solek.
Dobra, trzymaj się. Niedźwiedziu. Jeszcze raz idę ci sprawdzić auto. Tak. A tu można się tepnąć. O, cholera jasna. O, pod sufitce nic nie ma? Nie, bo pod sufitki nie ma. <laughs> Dobra, daj nara wtedy. Okej, mamy to. Zara będzie sprzątał. Ja coś muszę zaznaczyć? Aha, no ja dokumentów nawet nie brałem od niego. Posprzątaj.
At Maduro.
Już się robi. Czy to on sprzątnie mi auto i da mi kasę od razu? Tak jest. No nie, to jest zaresztowanie. Aha, 3 z 5 by... Kurwa, serio? O, żeśmy teraz zrypali. No to są, wiecie, pieniądze dla mnie, nie? Ta każda kontrabanda. To są pieniążki, także... Także ciul, nie wiem ile dzisiaj ponagrywam, bo mówię, to jest ostatnia chwila. Jeszcze jedziesz? Kawałek, czy co?
Proszę o dokumenty.
Atmaturo.
I proszę opuścić pojazd. Nie, tak głupio z tą bronią, jak od razu na nich tak spoglądam. Kurde, jestem ciekawy, gdzie on miał to ukryte, nie? Ale jestem zły teraz. Pokaż, jaki jesteś zły. No, także to tyle w tym temacie, kurwa, ty pod sufitce nic nie masz? Nie, ale masz tak. Nie, już teraz będę każdy wyładowywał, może to się nie jest opłacalne. Ale powiem wam, że kuźwa, o. Człowiek chociaż jest pewny, że nic tu nie ma złego. Dobra, nie wiem. Tu raczej powinno to leżeć sobie na wierzchu. No coś za dużo przewozita tych kibli tu mi. Dobra, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, to jest co? Skrzynka mydła, no tak myślałem. Dobra, okej. Zobaczmy, co ty masz. Mechis Altaj. Mechis Altaj. Dobra, to się zgadza. Toalety 3. Toalety 3. Bagaż. No dobra. Czy jeszcze muszę poszukać? Czy nie masz bagażu jednego? Nie ma. Także list przewozowy się nie zgadza. Mechis, Mechis, Altaj. Dobra, jest. Dobra, to na szybkości. Data ważności, kwiecień, maj. Do maja. Do września. 8, 5 odwiedziny. Dobra, spoko. Jesteś skąd? Zjednoczone. Dobra, spoko. Czyli ogólnie list przewozowy się byku nie zgadza. Więc jak się list przewozowy nie zgadza, to niestety wjechać ty nie mógł. Tak mi się wydaje. Wszystko inne masz w porządku. Jeśli chodzi o stan techniczny auta, lusterko jest. Lusterko jest. Szyby są. O, szybki są chyba wszystkie. Zderzaku jest. No ogólnie wszystko jest dobrze. Wszystko jest dobrze. To ci kurbało. No bym cię chętnie puścił, ale mówię, ty nie masz tego, nie? Dobra, chłopaki.
Coś was idu?
Zwróć ładunek.
Arosko wariszu.
Kurde, no brakuje jednego bagaża. Co tu ci zrobić? List przewozowy. Bagaż. Bagaż 3 tu 4. Mamy tysiaka. Fajnie było tego tysiaka wytrzymać. Dobra. Czekajcie, tu mi coś pisze? Nie, raczej tu nic nie znajdę.
Towarów Akanisan, każdy kierowca list przewozowy, wszelkie niezgodności powinien skutkować odmowę wjazdu. Dobra, dziękuję, upewniłeś mnie w tym. Wszystko pod kontrolą, kontrola zakończona, nic nie jest pod kontrolą, kontrola odrzucona. Dobra gościu, bye bye apetit.
Nie da.
No niestety, takie rzeczy sprawdza. Ogólnie będę dzisiaj, nie wiem, ponagrywam jakieś odcinki króciutkie mordy dla was. Ten dzień dzisiaj zakończa się, no tak, powiedzmy, z przymrużeniem oka. Nie poszło mi tak, jak powinno pójść. Ogólnie poszło mi bardzo dobrze w poprzednim odcinku, tylko miałem piątkę z czytania niezrozumieniem. O kurwa, potrąci mi go. Uff, bo już myślałem, że ja karę za to wszystko dostanę. Dobra, dawaj towarzyszu. Dzisiaj luźna robota, co? Dzień dobry, dzień dobry. Dobra. Awaribatny, dobra. Ty wszystko tu pilnują wy wszyscy, jo? Dobrze jest?
Snego Dainara.
Nara, nara, bo idę spać wtedy. Dobra, w miarę to zakończyliśmy. Ja nie wiem, czy kontrabandu przy sobie nie mam, więc idę ją odłożyć, idę spać i już ogólnie będziemy się żegnać. Zawsze jeden dzień mam dograny, spoko, to dosyć wyszło, czasami jeden dzień trwa tutaj o wiele dłużej. Tak niby ja mam 40 magazynków aż do pistoletu, więc no na razie nie kupuję, bo szkoda na to pieniędzy. Muszę zacząć tylko tym handlować, więcej kupować i sprzedawać, żeby jak najszybciej się tu kasy dorobić, bo to jest mi mocno potrzebny. Ty jak tu cały dzień siedzisz, nie? Pilnuj tego złoczyńcę. Dobra. Że tego auta jeszcze nie ma, że ja mu tu gdzieś je przeszukać, nie? Bo ogólnie on je sprząta, ale nie wiadomo, <laughs> tak ogólnie każe mu posprzątać, ale nie wiadomo, co on z tym robi. Nie wiem, nie mam pojęcia. Raczej tu nie złomujemy od razu, bo tego nie widać. Także saju bajnara, chłopaki. Ja do swojej kanciapy wracam i dzisiejszym dniem pracy mordeczki się z wami też żegnam. No jak widzieliście, na pewno w tym tygodniu trochę przerwy było, nie wiem jak u chłopaków z filmami, ja chciałem co 2 dni. Czy to wyjdzie? Nie mam zielonego pojęcia. Ogólnie filmów jest na co 2 dni, no ale chciałem jeszcze coś w międzyczasie powrzucać, także jakiegoś może blendera wam zaraz nagram. Jest tu kontrabandu, więc myślę, że spoko. Raczej kontrabandy więcej nie będę nagrywał, bo wy piszecie o dłuższych odcinkach by były, a ten będziecie mieli taki 20-minutowy. Więc no, dla każdego coś miłego z jednej strony, bo nie zawsze macie tyle czasu. Dzisiaj trochę zaspany jeszcze, ale no mówię, to jest na wariata nagrywane. Powinienem sobie odpuścić, ale kurde, tak lubię to daily. Się przyzwyczaiłem do tego, że wczoraj, niedzielę, miałem wam nie wydawać filmu, a wam kuźwa i tak wydałem. Mówię, dobra, jakoś to ogarniemy i mówię, dzięki temu kontrabandę chociaż kolejną nagram. Zobaczymy, co wy tam pisaliście, no i żeście mnie uświadomili, że ładnie umiem czytać, ładnie umiem czytać, nie? Dobra, mordy. Do kolejnego odcineczka. Życzę wam miłego tygodnia. Nie wiem, kiedy ten odcinek będziecie oglądać, ale mam nadzieję, że był miły. Do kolejnego. Na razie strzała i trzymajcie się. Bye.